Witajcie, kochani! Również na podłodze się z Wami witam. Również ze swojej sypialni, jak to miało miejsce w kilku poprzednich klipach, bodajże. Natomiast zacnie się tutaj zgromadziło wokół mnie mnóstwo książek. Prawie wszystkie, bo pokażę Wam te, które mam we współpracy, które otrzymałam we współpracy, ale również pokażę Wam te, które kupiłam na kiermaszu książki w Biedronce. Ostatnimi czasy to chyba było od 13 października ten kiermasz trwa. Mamy dzisiaj 19, więc tydzień już trwa. Ja kilka tych Biedronek sobie odwiedziłam tutaj tak w okolicy, no i stwierdziłam, że trochę się tego uzbierało, no więc pokażę Wam, bo czemu by nie. Ale pokażę Wam pierwszą książkę, która na przykład z kiermaszu nie jest. Jest to nowa kolekcja wydawnictwa Hachette. Jest to seria Aleksandra Dumas, chyba tego właśnie starszego pana Dumas, bo młodszy też tworzył, natomiast to jest chyba też, to są chyba książki tego starszego ojca. I jest tutaj Królowa Margot Aleksandra Dumas. Ja o tej książce absolutnie nic nie wiem. Kosztowała 9,99. Kolejne tomy będą bodajże kosztowały 44,99. Książka jest przepięknie wydana, fantastycznie. Są również takie, wiecie, ryciny, takie ilustracje obowiązujące właśnie, trochę nawiązujące do fabuły. Książka jest, ja tu właściwie przy Was teraz oglądam tą książkę, bo nie miałam jeszcze jej okazji tak przekartkować. Fantastyczne, początki rozdziału są cudownie zdobne. Zobaczcie ten napis. Coś niesamowitego. Książka bardzo pięknie wydana, z takimi elementami złotymi. Ślicznie będzie wyglądała na toaletce u każdego, na regale u każdego właściwie. No i tak. Światło nam, słuchajcie, może wariować, bo pogoda jest straszna. Pada deszcz, wieje wiatr, za chwilę wychodzi słońce, później za chwilę robi się strasznie ciemno i ta pogoda po prostu powoduje fiksację w kamerze. Ja to widzę. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało w odbiorze. Słuchajcie, w księgarni wydaje nam się, do końca października, do 31 października trwa promocja minus 50 na książkę. Słuchajcie, jakiś czas temu po poleceniach Marty z kanału, Boże, nie pamiętam. W każdym bądź razie Marta nagrała taki właśnie filmik, w którym polecała tytuły z serii dzieł pisarzy skandynawskich. Ja na razie mam za sobą jedną książkę z tej serii, było to Życie Sus, które mnie nie oczarowało w ogóle. W ogóle totalnie po prostu się odbiłam od tej książki. Bardzo mi się ona nie podobała. Była dla mnie w ogóle straszna. Ale nie mówię, słuchajcie, nie, no bo wiadomo, że no słuchajcie, jeden tytuł zawsze w serii jakiejkolwiek może wypaść źle, więc daję szansę tej serii. I dlatego też zamówiłam trylogię Karin Smirnoff. I jest to, słuchajcie, pojechałam do brata na południe, jedziemy z matką na północ oraz wracamy do domu. Trzy te książki wraz z przesyłką kosztowały mnie 90 chyba 8 zł z jakimiś tam drobnymi groszami, co wydaje się ceną naprawdę dobrą za tą serię, bo jedna książka potrafi kosztować powyżej 30, w granicach tam 40-45 zł, więc wydaje mi się, że naprawdę dobra cena. No i oczywiście będę czytać tą serię, jestem jej bardzo ciekawa, tym bardziej, że ona podobno jest bardzo smutna, bardzo przejmująca, trochę dołująca, ale ja lubię takie książki. Może jakkolwiek, słuchajcie, to zabrzmi. Możecie mówić, że lubię się dołować. Macie rację, lubię. Jeżeli chodzi o czytanie, to lubię takie głębokie książki. No i słuchajcie, w kwestii współprac, które podjęłam się do sporządzenia, to dostałam od wydawnictwa Drzewa Babel dwie nowe pozycje Paula Coelho. Jest to Alef i jest to Piąta Góra. Aktualnie jestem w czytaniu Piątej Góry. Dla mnie książki Paula Coelho są fantastyczne. Bardzo jakoś ze mną rezonują, sprawiają, że ja gdzieś tam, wiecie, mam jakieś przemyślenia, gdzieś to wszystko jakoś tak we mnie pracuje, sprawia, że ja staram się patrzeć na pewne poglądy, które tam kiedykolwiek, nie wiem, no ze mną w jakiś sposób współpracowały nieco inaczej. I mam wrażenie, że naprawdę te spotkania z tą literaturą Paula Coelho dużo na mnie wpływają, dużo też to wszystko we mnie jakby, wiecie, pracuje. I bardzo się cieszę na tą współpracę, bardzo chciałam te dwa tytuły, także wydawnictwu Babel z tego miejsca bardzo dziękuję i zapewne niebawem pojawią się recenzje tychże książek, bo ja bardzo ich jestem ciekawa. I już jakiś czas, jak skończyłam te wszystkie książki, które dostałam we współpracy barterowej od wydawnictwa, to czułam taki wewnętrzny brak, że coś mi brakuje, że już bym sięgnęła po jakieś pozycje Paula. No i mówisz, masz. No i słuchajcie, lecąc w klimacie współprac, to mam tutaj też dwie książki, które ukazały się w tym miesiącu nakładem wydawnictwa Skarpy Warszawskiej, a które zdecydowałam się zrecenzować dla Was. To jest Lindt and Sprüngli, poruszająca powieść o dwóch rodzinach i wspólnej pasji Lizy Graf. Książka fantastycznie wydana, w oprawie zintegrowanej, co na Skarpę Warszawską raczej rzadko się spotyka, bo one mają przeważnie miękkie okładki. Fantastycznie wydana również, dużo światła na stronie, inspirująca historia Lindt, tych czekoladek, czekolad, które są powszechnie znane i lubiane, przeze mnie też. Więc bardzo będzie mi się miło zapoznać z książką, z historią tak naprawdę tego wytwórcy czekolady i różnych innych smacznych, słodkich rzeczy.
No i oczywiście niebywałym jest też to, że wydawnictwo akurat zdecydowało się wydać tę książkę w okresie, kiedy te słodycze się wcina. Więc <laughs> bardzo się cieszę również na ten tytuł. Tak samo jak bardzo cieszę się na tytuł Rozpalmy światło gwiazd Adama Fabera. No, absolutnie nie wiem, co o tej książce mam tutaj Wam powiedzieć, bo jeszcze jej nie czytałam, ale to jest taka, wiecie, już nawet po okładce sądząc, troszeczkę zimowa historia, miłosna, z jakimś takim, wiecie, fajnym plot twistem, wróżbiarskim, karcianym. Bardzo jestem ciekawa, jak tutaj Adam, autor, ograł ten temat. Wydawać by się mogło, że to może być naprawdę dobre. Więc na pewno o tej książce również usłyszycie i tutaj, i na Instagramie, bo zapewne tak będzie. Od wydawnictwa Nowoczesnego, tak, od wydawnictwa Nowoczesnego dostałam Losy człowieka Alicji Kempy i jest to są historie ludzi, którzy muszą się z czymś zmierzyć, którzy mają jakieś trudności, mają jakieś przeszkody do pokonania, coś tam, wiecie, się w ich życiu dzieje, z czym muszą sobie poradzić. No i właśnie to jest taki zbiór takich kilku opowiadań, które właśnie mówią o losach człowieka. Cieniutka książka, myślę, że szybko się z nią uporam i też dam Wam znać, jak to nam się wszystko wyszło. No i słuchajcie, książka, którą otrzymałam również we współpracy z autorką Natalią Pożarowszczyk, to jest, słuchajcie, książka Rozdarcie, czyli druga książka z serii Perspektywy. Pierwszą czytałam i to było Zaślepienie. Bardzo mi się ta książka podobała. Tam były losy Oliwii i jej męża i historia przemocy. Przemocy, jaką może kobieta doświadczać, jakiej może kobieta doświadczać i sposobu, w jaki ona sobie z tym wszystkim poradziła. Tutaj mamy najprawdopodobniej historię Ulki, czyli przyjaciółki naszej głównej bohaterki z pierwszego tomu, która również zdaje się być bardzo ciekawa. Książkę mam, zaraz ją zacznę, bo skończyłam właśnie dzisiaj jedną i będę czytała tą. Książki Natalii pochłania się, mimo tego, że one nie są cienkie, ale to absolutnie nie stanowi, że tą książkę się w jakiś sposób dłużej czyta. Ja przynajmniej bardzo lubię takie życiowe, proste, ale zarazem takie, wiecie, chwytające gdzieś za serce historie, więc liczę, że tutaj też wszystko mi pójdzie tak, jak być powinno, tak jak należy. No i słuchajcie, przechodzimy teraz do segmentu z książkami, które kupiłam w kiermaszu w Biedronce. Na kiermaszu w Biedronce, mówię o jakimś chińskim w ogóle języku. Przelecimy, słuchajcie, przez te książki, bo jest ich naprawdę dużo. Ja absolutnie nic o nich nie wiem. Nie chcę też jakoś, wiecie, się w to za bardzo wgłębiać, dlatego że zabierze mi to zabawę z odkrywania ich, więc stwierdzam, że no nie. I jakby wiecie, idąc tym rytmem, już Wam je pokazuję.
Jest tego troszeczkę, więc bądźcie cierpliwi. <laughs> Mam tutaj książkę Srebrna łyżeczka Magdaleny Witkiewicz. Również nic o tej książce nie wiem, oprócz tego, że życie jest pełne niespodzianek i zwrotów akcji, musimy tylko w to uwierzyć. Magdalenę Witkiewicz kiedyś wcześniej czytałam, bo dość mocno ją czytałam, więc no myślę, że tutaj też może być dobrze. Podobało mi się wtedy, kilkanaście lat temu, jak ją czytałam, więc fajnie zapowiadająca się historia, mam wrażenie. Mam też Sylwię Kubik, Leśne Cuda, bardzo lubię tą autorkę. Czytałam kilka jej książek, stwierdziłam, że kurczę, widzę Leśne Cuda, to biorę. No i też to jakaś zimowa historia, też akurat na ten sezon, który nadchodzi, może być dobra. Mam tutaj książkę Tomasza Kieres. Ja absolutnie nie znam tego autora, natomiast przerwana lekcja angielskiego jakoś tak zabrzmiała dobrze. Więc stwierdziłam, że okej, za 9,99 spróbujmy, czemu by nie. Tak samo jak mam tutaj Dziewczynę bez gwiazdy i słuchajcie, nad tą książką się troszkę zastanawiałam, no bo tak, temat wojenny, temat trudny. Natomiast jak zobaczyłam, że prawdziwa historia i w dodatku spisana w pośpiechu, bo bohaterka i zarazem też kobieta, która opisuje swoją prawdziwą historię, zmaga się z początkowymi symptomami demencji i tak naprawdę w ucieczce od tego, żeby nie zapomnieć tej historii, spisuje to bodajże syn spisuje właśnie tą historię tej matki, no to jakoś tak we mnie, wiecie, no serce po prostu zabiło mi mocniej i stwierdziłam, że bardzo bym chciała przeczytać taką prawdziwą historię, które bardzo szanuję, bo tak jak Wam mówię, one nawiązują do dzieciństwa, lat młodości moich dziadków, no i gdzieś jakoś tak, wiecie, bardzo mnie to porusza, więc stwierdziłam, że biorę. No i mam tutaj coś, oczywiście o książkach, o których nie wiem nic, absolutnie. Tu mam Julia Memuso, Zjazd Absolwentów i słuchajcie, tą książkę bym nie wzięła tak naprawdę, jakoś ona mnie specjalnie nie interesowała, ale przeczytałam z tyłu. Nawet miłośnikom miasteczka Twin Peaks spodoba się atmosfera tej powieści, a ponieważ ja jestem nadworną fanką, taką naprawdę fanką fest, bo ja bardzo lubię miasteczko Twin Peaks i ścieżkę dźwiękową i w ogóle wszystko, wszystko, co jest w tym filmie, w tym serialu, no to stwierdziłam, biorę i w ogóle nie zastanawiaj się, Karola, daj spokój. No zobaczymy, jak Ci to wszystko się spodoba. No i słuchajcie, mam tutaj jeszcze Rana pełna ryb. To jest również podobno bardzo zapierająca dech w piersi powieść o ucieczce przez rzekę matki z synem i taka wewnętrzna też ucieczka, podróż tej kobiety przez macierzyństwo, przez te trudne chwile, te bardzo takie jakieś znamienne momenty. Również wydaje mi się, że może być bardzo emocjonalna. No więc oczywiście, jeżeli coś jest bardzo emocjonalne, to jak najbardziej do mnie to przemawia.
I tutaj mam kolejne 4 książki, o których w ogóle nic nie wiem, ale jakoś tak strasznie do mnie przemówiły okładki. Jakoś tak, nie wiem zupełnie. Mam tutaj Wiedźmy z Manningtree. Absolutnie nic tutaj nie wiem. Inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. O, a tego nie wiedziałam. Mroczna powieść o siłach działających na styku magii, pożądania i religijnego fanatyzmu, czyli też coś bardzo takiego fajnego, mrocznego. To również bardzo będzie dla mnie w porządku teraz. No, piękna wyklejka, taka mocno sugerująca jakieś zagrożenie, niebezpieczeństwo. Super. Bardzo się cieszę na spotkanie z nią. No i tutaj mam Zwierzęta łowne Anny Mazurek. Jest to historia o współczesnych dwudziestolatkach zagubionych i przerażonych, ale równocześnie zdolnych do działania i odważnych. No, jest to wielowątkowa powieść o zawiłych relacjach międzyludzkich, o powrotach, o poszukiwaniach, czyli o tym wszystkim, co ja bardzo lubię w literaturze, więc również ona trafić do mnie musiała, słuchajcie. Córka weterynarza to kolejna książka z kiermaszu Barbary Comyns w przełożeniu Jolanty Kozak. Przepiękna okładka, taka też mroczna, też troszeczkę taka, wiecie, kontrowersyjna, wzbudzająca taki niepokój. No i jest to historia Alice, która ma 17 lat, mieszka na przedmieściach Londynu, w domu przesiąkniętym smutkiem i zapachem chloroformu. Jej ojciec jest weterynarzem. Sprzedaje na wiwisekcję chore, cierpiące zwierzęta. No i tutaj dziewczyna codziennie wyprowadza psy, usługuje ojcu oraz opiekuje się umierającą matką, szuka ucieczki od rzeczywistości i świata, w którym wszyscy ulegają zezwierzęceniu. Czy może być coś lepszego? Nie. Jak tylko to przeczytałam, od razu wiedziałam, że pójdzie ze mną do domu. I słuchajcie, kolejna książka Agnieszki Kuchmister to W korzeniach wierzb. I to również jest nieśpieszna opowieść wokół takiego słowiańskiego świata, pełna wierzeń, jakichś elementów fantastyki i realizmu magicznego, co bardzo mi się podoba. Czytałam Akuszerki, przeczytałam je i jeżeli ona będzie równie taka, wiecie, eteryczna jak Akuszerki, to wow, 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 co tu się będzie działo, słuchajcie. Będzie fantastycznie. Tak samo jak kupiłam Córki Klanu Jeleni, co do której nie jestem przekonana. Mocno się na nią zastanawiałam do tego momentu, że jak ją miałam w rękach, to ją odłożyłam, a później po nią wróciłam. Bo jednak stwierdziłam, że idźmy trochę tak, wiecie, wyjdźmy z tej strefy komfortu i czytajmy coś, co nie do końca do mnie jakoś trafia, natomiast będę chciała się z nią zapoznać i może będzie miłość, nie wiem. Koniecznie napiszcie mi, co myślicie właśnie o tej pozycji, czy ona mi się spodoba, czy też nie. No i słuchajcie, Edgar Allan Poe i jego wybór opowiadań. No kurczę, tutaj może być nieźle, bo ja Boję się tych opowiadań, boję się trochę tej atmosfery grozy. Natomiast czy jesień i zima może być lepszym momentem do tego, żeby po właśnie takie opowieści, opowiadania, książki sięgać? Myślę, że nie, więc <laughs> jestem niesamowicie ciekawa tego spotkania. No i oczywiście książkę zabrałam ze sobą. No i mam tutaj dwie współczesne powieści, czyli Megan Quinn i Zjazd rodzinny oraz Iria i Selen w przełożeniu Bereniki Wilczyńskiej, po prostu N, czyli historia 21, jak potoczyłaby się historia Ani Zielonego Wzgórza, gdyby urodziła się w XXI wieku. Czy potrzebuję czegoś więcej? Absolutnie nie. I książka, która <laughs> sprawiła, że przeszukałam cały internet, żeby znaleźć pierwszą część i w końcu ją znalazłam i nawet ją kupiłam w dobrej cenie, bo normalnie pierwszy tom Mitch Albom, czyli kolejna osoba, którą spotykamy w niebie po pięciu osobach, które spotykamy w niebie, czyli tej pierwszej części, którą szukałam w internecie, to jest kolejny, drugi jakby dylogia, druga część tej właśnie książki pierwszej, czyli pięć osób, które spotykamy w niebie. No to słuchajcie, ta pierwsza książka to jest w ogóle hit, żeby ją znaleźć w normalnej, rozsądnej cenie, bo jak patrzyłam na Vinted, to chyba tam 120 zł. Kosztował pierwszy tom w starym wydaniu, w nowym to w ogóle kobitka szybko sprzedała. No a ja bardzo chciałam jednak mieć tą pierwszą część i zamówiłam ją w starym wydaniu, w brzydkim wydaniu, fatalnie wyglądającym. Natomiast jestem tak ciekawa historii i tej kontynuacji, że stwierdziłam, że zainwestuję, a na szczęście dużo nie zapłaciłam, więc tym bardziej plus. No i zobaczymy w ogóle, jak to będzie, bo ja Mitcha Alboma kilka książek mam na swojej półce, bardzo lubię tego autora. On również takie jak Paulo Coelho trochę we mnie porusza te struny takiej wrażliwości, takiego, wiecie, głębszego spojrzenia, więc jestem bardzo ciekawa, co tym razem tutaj znajdę w tych dwóch powieściach. No i to by było, słuchajcie, moi drodzy, tyle, jeżeli chodzi o mój taki bookhaul z ostatniego czasu. Koniecznie dajcie znać, co Wy kupiliście ostatnio, na co się skusiliście, co za Wami tak tuptało i się dotuptało tego, że w końcu się pojawiło u Was na półkach. U mnie na razie to by było wszystko. No i oglądajcie, bo będę miała dla Was niespodziankę, taką, na którą długo czekacie, wiem, bo czekacie już na nią kilka miesięcy, ale muszę Wam powiedzieć, że będzie warto, więc <laughs> tym bardziej czekajcie, oczekujcie, niebawem się pojawi. Tymczasem zostawiajcie w komentarzach swoje propozycje książkowe, swoje nowości. Bardzo chętnie poczytam te komentarze, no i oczywiście odpiszę. Tymczasem trzymajcie się, moi drodzy. Pa!